Za moment powinniśmy mieć niezły widok.
Ewidentnie coś jest pod piaskiem.
Mam nadzieję, że to nie wrak statku.
Uruchamiam właśnie batymetryczny system LiDAR.
LiDAR powinien ustalić, czy to obiekt naturalny, czy dzieło człowieka.
Bardziej liczę na dzieło obcych tym razem.
Aktywuję LiDAR. Dno jest tutaj bardzo muliste.
A! Co to było?
Co?
To!
Wow, jakiś miniokręt? Dron?
Cokolwiek to jest, to jest ekstra! Widziałaś, jak szybko pływa?
Dzieci, czy wszystko w porządku tam na dole?
Rover stracił zasilanie.
Wracajcie na górę.
I radio straciło zasilanie.
Wszystko się zablokowało.
Wow!
Wow!
Ant, Fontaine, co się dzieje?
Wow! Aaa!
Moja rodzina to sami odkrywcy i to od wielu pokoleń.
Zbieg. Głębia. Zbieg.
To było dziwne.
Tak! I to kosmicznie dziwne.
Serio? Ty znowu swoje?
Czerwone światło, niezidentyfikowany obiekt i niespodziewana utrata zasilania? Ha, gdybym był krową, siedziałbym już w środku latającego spodka.
Krową?
Eee, kosmici porywają krowy?
Po co by mieli je porywać?
Nie wiem, krowy o tym milczą. Tak czy siak, mamy do czynienia z istotą nie z tego świata.
Mam takie wrażenie codziennie, <laughs> jak zapomnę, że jesteś moim bratem.
Wraca!
Tata!
Dzieci?
Tato, słyszysz mnie?
Co? Zupełnie nic? Tato, za tobą! Tam! Tato! Uff, jest dobrze, dobrze.
Zdefiniuj dobrze.
Widzisz? Dobrze.
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale zmywajmy się stąd, zanim to coś powróci.
Otwieraj komorę, mamo! Wracamy do domu!
Przyjęłam. Dobrze was słyszeć.
Dziwne. Po takim ataku powinny być uszkodzenia. Ale system rovera jest w porządku.
Hm. W mim rycerzu również wszystko hula jak należy.
Tak właśnie działa wyższa inteligencja.
Raczej nie w tym pomieszczeniu.
Jeśli to nie statek obcych, to co to niby według ciebie?
Mm.
Nie wiem, co to było, ale widziałem metalowe panele i czerwone światło.
Wokół tylko morskie organizmy. Ani śladu sztucznych przedmiotów metalowych, ani innych.
Żadne morskie stworzenie nie zgasiłoby rovera.
Musiałoby nieźle znać się na programowaniu.
Huh?
To coś nie tylko zgasiło rovera, ale pobrało też z niego dane.
Jak to możliwe? Firewall rovera jest nie do przejścia.
Wiem, stworzyłam go, ale to fakt. Zhakowano nas na parę sekund przed atakiem.
Podwodny atak hakerski?
Na to wygląda.
Akcja piratów z Czarnej Orki?
Pch, nie obsłużyliby mikrofali. A! Też coś zauważyłeś, Jeffrey?
Czyżby atakujący kamuflował się przed sonarem?
A jakie dane próbował pobrać?
Chciał uzyskać dostęp do kodu źródłowego, ale bezskutecznie.
O! Coś tu płynie!
Ant?
Co to jest? Ant, cofnij się!
A! Nie wierzę! To jest cyberdelfin! <laughs>
Spoko. Spoza mojej listy podejrzanych.
Mojej też.
Spoza mojej pierwszej piątki.
Tak, wiem, Jeffrey. Też nigdy nie widziałem cyberdelfina.
Czyżby ta jego cyberuprząż była źródłem ataku?
To wyjaśnia, jak nas zaatakowano, ale nie dlaczego.
Wszystko zaczęło się w chwili aktywacji Lidara.
Czy LiDAR mógł zranić delfina?
Nie, ale duża wiązka zielonego światła może go przestraszyć, jeśli nie widziało się nic podobnego.
Ha! Teraz mi nie wygląda na strasznego. Trzeba się przywitać.
Chcesz podpłynąć do dziwnego delfina szkolonego do atakowania ludzi?
Jak mówi stare przysłowie, spróbuj wszystkiego choć raz.
Nie istnieje takie przysłowie.
Błagam, to tylko delfin. Nie jest groźny.
Ale jego uprząż owszem. I nie wiemy, co delfin może uznać za zagrożenie.
Może rybę? Jeffrey! Trzymaj się, Jeffrey, już płyniemy! Jeffrey! Ach, lepiej zachowaj bezpieczny dystans.
A ty lepiej stosuj się do tych swoich własnych rad.
O ile pamiętam, delfiny nie pożerają ludzi.
O ile pamiętam, nie przeprowadzają też ataków hakerskich.
Ant chyba ma rację. W tych kombinezonach nie mamy chipów. Nic nam nie zrobi.
<laughs> Widzicie? Cybuś chce się bawić.
Cybuś?
Tak, cyberdelfin to trochę za długo.
Hej, mały! Najpierw zdejmiemy z ciebie tę uprząż. Nie jest ci potrzebna.
No chodź, Fontaine, przedstaw mu się. Jest miły.
Dlaczego ktoś go uwięził w czymś takim? To jest męczenie zwierząt.
Hmm. Nie ma żadnego identyfikatora.
A numer seryjny firma? Firma?
Nie, nic. Ale Cybuś już trochę w tym pływa. Sprzęt porośnięty jest glonami.
Trzeba założyć, że ten, kto mu to założył, śledzi go. I nas.
Ja zakładam, że to nie są mili ludzie.
Więc zdejmijmy to z niego. Nie można go tak zostawić.
Nawet jeśli pozwoli, nie wiadomo, jakie zabezpieczenia są w to wbudowane.
Cybuś, pozwolisz nam zdjąć tę uprząż? Zgodził się.
Ty mówisz po delfińsku?
Nie muszę. Cybuś przemówił do mnie swoimi oczami.
Spokojnie.
Nie bój się, chcemy ci pomóc. Grzeczny chłopiec. Spróbuj teraz.
O!
Och,
Działaj dalej. To pewnie automatyczne wyłączenie systemu przed konserwacją.
wcale się nie bałem. Klamry odpięte. Fontaine złap z drugiej strony. Gdy powiem już. Trzy, dwa, jeden, już.
Tak!
Uhu!
<laughs> O tak, sukces!
<laughs>
Możesz sobie płynąć. Jesteś wolny.
No płyń, sio! Żyj jak prawdziwy delfin, a nie cybernetyczny.
Może czuję się nieswojo bez tego.
Wracajmy na Aronnaxa. Może zacznie zachowywać się naturalnie.
Płyniemy, Jeffrey. E, Jeffrey? Ale możemy go tak zostawić?
Nie ma wyjścia. Znajdzie ławicę. W pojedynkę jest bardziej narażony na drapieżniki.
Naprawdę tak mnie pocieszasz?
Patrzcie! Cybuś znalazł nową ławicę. Nas!
Być może ma więź społeczną tylko z tym, kto go trenował.
Co oni ci zrobili?
Znalazłaś coś?
Świetnej jakości komponenty, ale nie wiem, co to za firma.
Czy to może być jakiś międzynarodowy projekt badawczy?
Mam nadzieję, że żaden naukowiec nie zrobiłby czegoś takiego żywemu zwierzęciu.
Korpo szpiegostwo może?
Gruba sprawa, ale możliwe.
Super, podsumowując, łącznie wiemy nic.
Nie do końca. Obraz z LiDARa został przetworzony. Mamy częściowy skan sprzed awarii rovera.
Ach, to jakiś budynek.
A nie wrak statku. Heh, to dobra informacja.
Czy to antena satelitarna?
Dlatego Cybuś tam się kręcił. Właśnie tam był szkolony.
Szkolony do czego? Wykradania numerów kart kredytowych?
Atak hakerski faktycznie sugeruje jakiegoś typu szpiegostwo.
Czyli był szpiegiem. Czadowo!
Zniewolony delfin szpieg. Niezbyt czadowo.
Zawiadomimy władze Światowej Organizacji Oceanicznej.
Oni pomogą Cybusiowi?
Cóż, szczerze wątpię, że zaangażują się w walkę o los jednego delfina.
Więc ja się zaangażuję. Musimy znaleźć Cybusiowi nową ławicę.
Spoko, już wchodzę na randki delfinów kropka net.
Jest takie coś?
Mm.
Nie. A, oczywiście, że nie ma.
Najlepsze miejsce do szukania to cieplejsze, płytkie wody.
Podoba ci się ten plan? W takim razie ruszamy!
Mewy! A jak mewy, to co?
Delfiny?
Nie, śledzie!
Chcesz, żeby Cybuś dołączył do śledzi?
Gdzie są śledzie, tam są delfiny szukające obiadu. Tam! Lepiej się odsuńmy. Im bardziej się wtrącamy, tym trudniej mu będzie.
Śmiało! Przywitaj się z przyjaciółmi. Jest nieźle! Chyba się polubią. Wow! O, patrzcie! Płynie się przywitać!
Dziwny sposób powitania.
A tak dobrze już szło, co się stało?
Może to jego oprogramowanie chroni uprząż, mimo że nie ma jej na sobie.
Cybuś to nie tylko oprogramowanie.
Ale jeśli się nie zmieni, to...
To będzie żył samotnie do końca życia. Wracajmy do Aronnaxa. Trzeba się zastanowić i ustalić nowy plan.
Wytresowali go do życia solo, więc przeszkolmy go do życia z delfinami.
Świetny pomysł. Znasz jakiegoś tresera delfinów?
Tak, ciebie.
Co ty wygadujesz?
Patrzy na ciebie w mim rycerzu i ciągle się ciebie trzyma. Macie za pół delfina.
Okej. Ale nawet jeśli tak jest, to przez tresurę ludzi Cybuś wylądował tu, gdzie wylądował. Nie chcę pogorszyć sprawy.
Jeśli chcemy mu pomóc, chyba warto zaryzykować.
Sam bym to zrobił, ale ty lepiej pływasz w rycerzu.
Dzięki. Dobra, mamo, ty jesteś biologiem morskim. Od czego zacząć?
Pierwszy krok to nawiązanie więzi poprzez zabawę. Jeśli Cybuś zaufa półdelfinowi, wzrośnie szansa na porozumienie z prawdziwym delfinem.
Ha? <laughs> Brawo! Wspaniale, Cybuś! Woohoo! <laughs>
Doskonale. Zaczęliśmy budować zaufanie. Sprawdźmy, jak się zachowa przy innych delfinach.
Zwróciliście uwagę, jaki Cybuś jest cichy?
Masz rację, Ant. Nie pisnął przy nas ani razu.
I do delfinów też nie próbował nic gadać po delfiniemu.
Może przydałaby mu się mała powtórka?
Może nigdy nie znał tego języka.
Ach, bo pewnie mówi jakieś bzdury. Ma ktoś słowniczek ludzko-delfiński?
Nie słowa są problemem. Cybuś widzi, że jesteś człowiekiem.
Okej, w sumie ty jesteś tu honorowym delfinem, więc...
Delfin rozmawia z ławicą charakterystycznym zaśpiewem. Namówmy go, by wymyślił swój własny dźwięk.
Dalej, Cybuś. Musisz odnaleźć swój głos.
No spróbuj. Śmiało, Cybuś. Tak, o to chodzi. Pięknie. Jeszcze raz.
Tak! Doskonale, Cybuś! Nie ma sprawy. O, powiedział, że nie dałby rady bez moich mądrych i miłych wskazówek.
Spraw sobie lepszy słowniczek.
Mówi, że jesteś zbyt sarkastyczna jak na delfina. Hmm.
<laughs> Dobre, Cybuś. <laughs> Bądź miły. W końcu mówisz o moim braciszku.
Hmm. Jakbyś znała delfiński.
Nieważne, co mówi, ale jest sukces. Macie towarzystwo.
Dobra, Cybuś, bez wygłupów. Na pewno nie oczekują wielkiej przemowy. Bądź uprzejmy. I nikogo nie taranuj, jasne?
Witajcie. Cieszę się, że wróciłyście po ostatnim. Chciałabym wam przedstawić nowego przyjaciela.
Cybuś jest nowym delfinem.
Mamy nadzieję, tak jak ćwiczyliśmy. Przywitaj się z miłymi delfinami.
Biedak ma tremę. Podpowiedz mu, Fontaine.
Dawaj, Cybuś. Powiedz zwykłe dzień dobry.
Tak, super! To pewnie ten jego charakterystyczny dźwięk. Ha! Udało ci się, Fontaine!
Nam się udało. W porządku, Cybuś. Jesteś wśród przyjaciół. Nic już ci nie grozi.
A, a co powiesz na to?
To żarłacz biały.
Niedobrze. Pora, żeby się stamtąd zbierać. Pomału i spokojnie.
Szybko!
Cybuś? Gdzie on jest?
Tam!
Cybuś!
Fontaine!
Hej, rekinie! Jestem tutaj!
Fontaine, nie!
O nie! Cybuś? Ha?
Wow! Niezły unik!
Ant, on płynie do ławicy! Uciekaj stamtąd! Ant, nie!
Płyniemy! Cybuś!
A!
Ja nie mogę w to uwierzyć.
To był odlot!
Pokonałeś żarłacza białego!
I tamte delfiny to wiedzą!
Cybuś je ochronił.
Nie chronił siebie ani uprzęży. On chronił ławicę.
Coś mówi.
To czysta poezja, jak morski anioł! Czy słyszałaś kiedykolwiek tak słodkie dźwięki?
Jako półdelfin z całym przekonaniem powiem nigdy. <laughs> Zrobiła się z niego gaduła, ale numer.
Okej, możesz to wreszcie powiedzieć.
Ale co?
Od początku miałeś rację, Ant.
Myślałeś, że to kosmita.
Mówię o tym, że dało się go wyszkolić.
Myślałeś, że porywa krowy.
Ja nie zaprzeczę.
Agencja Morska przebadała wasze odkrycie. Ośrodek był częścią programu eksperymentów na zwierzętach.
Czyli wnikliwe śledztwo wykazało to, co wam powiedzieliśmy?
Potwierdziliśmy wasze podejrzenia, Kajko. I już wiemy, że program został zarzucony lata temu.
Więc nikt tej uprzęży nie będzie raczej szukał.
Cybuś jest wolny.
Tak, ktokolwiek zaczął program, zniknął. Za to niejasne jest, dlaczego przerwał badania.
Przyjemność po naszej stronie, pani komandor.
Dobrze, że ten program upadł, ale może być więcej takich jak Cybuś.
Zapytam profesora Bajera, kto może za tym stać. Jeśli nadal działają, musimy to ukrócić.
Przynajmniej Cybuś wrócił na swoje miejsce.
Ciągle nie rozumiem, dlaczego Jeffrey tak się interesuje uprzężą.
Może zastanawia się, czemu delfin miał na sobie coś takiego.
Masz rację! Ha! To bardzo Jeffreyowe!
Ale co?
Jeffrey chce nosić ubrania!
To wcale nie Jeffreyowe.
Właśnie, że bardzo!
Bez urazy, Jeffrey, ale nie kupuję rybiej mody.
Malutki garniturek?
Możliwe, że hakerski atak Cybusia uszkodził mózg Jeffreya?
Nie, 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 kamizeleczka w kolorze kontrastującym z pomarańczowym. Granatowa? Jak myślisz?
Myślę, że lepiej przestań.
Gustowny kapelusz?
Przestań!
Zacznijmy od bielizny, rzecz jasna.
Dosyć! Nie słucham!
Hmm.
Wersja polska.